Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu namierzyliśmy przejazd techniczny Siemensa Inspiro w ciągu tego samego dnia. Zapraszam do oglądania. Tym razem jestem na stacji Rondo ONZ. Trzeba uważać na RP1. Mam wrażenie, że on raczej tutaj zawróci.
Pociąg w kierunku Bemowo nie zawiera pasażerów.
Uwaga. O, było RP1! Ale nie takie straszne. 49! Tym razem. To nie jest ten sam pociąg. Ten 56, ale 49. I miałem rację. On zawróci i wjedzie potem na M1.
Uwaga! Pociąg w kierunku Bemowa nie zawiera pasażerów. Proszę zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No bo przed chwilą widziałem, jakiś pasażer chciał wsiąść do pociągu. I dlatego musiałem tylko poinformować go o tym, że nie można do technicznych wsiadać.
Uwaga! Pociąg w kierunku Bemowa nie zawiera pasażerów. Proszę zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Oby kolejny raz było RP1 na tym pociągu. Już trzeci w dniu dzisiejszym. Bo drugi raz namierzyłem na stacji Rondo ONZ. Maszynista zmienia kabinę. Właśnie.
Uwaga! Pociąg w kierunku Bemowa nie zawiera pasażerów. Proszę zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Trzeba uważać na RP1. Trzeba uważać. O! Było RP1! Ale podskoczyłem. To nie było takie straszne, ale trzeba uważać tak czy siak. O! Poszła iskra.
I już wjeżdża na M1. Zobaczcie, jak wjeżdża na M1. Dziękuję za obejrzenie odcinka i do widzenia.